Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego filmu na temat przepisów ruchu drogowego. W dzisiejszym filmie zajmę się takim tematem, czy warto zrobić prawo jazdy kategorii B jeden. Prawo jazdy kategorii B jeden. I tutaj ja tu widzę tylko jeden plus, a reszta to są minusy. Czyli ja tutaj będę Was namawiał do tego, że, że po prostu nie warto, moim zdaniem, tak, robić tego prawo jazdy kategorii B jeden. Jaki jest plus? Bo plus na pewno jest. Plus jest taki, że ta młoda osoba ma y, do czynienia z tą edukacją, y, z tą motoryzacją, z tymi przepisami ruchu drogowego, mając już szesnaście lat, bo, bo, bo żeby mieć kategorię B jeden, należy skończyć szesnaście lat, więc to jest faktycznie duży plus, duży plus, jeśli chodzi o edukację. No ale teraz powiem o minusach. Yy, słuchajcie, kategoria B jeden uprawnia nas do kierowania pojazdem samochodowym o masie własnej do pięćset pięćdziesiąt kilogramów, tak? Do pięćset pięćdziesiąt kilogramów. Jest to naprawdę niewiele. W związku z tym jest mało samochodów na tym rynku całym motoryzacyjnym, które spełniają te wymagania tych, tej masy własnej pięćset pięćdziesiąt kilogramów. A to skutkuje tym, że marki znane, tak, które czują, które, no, no popularne marki, tak, nie zajmują się produkcją tego typu samochodów. Więc te samochody często są y, takie, można powiedzieć, niefirmowe. Niefirmowe, wyprodukowane na przykład nie w milionach sztuk, tylko w tysiącach. Parę tysięcy wyjdzie taka seria przez na przykład okres dwóch lat i producent zamyka produkcję tego typu samochodów. A co to powoduje? Słuchajcie, co to powoduje? No więc powoduje to to, że po pierwsze mamy mały, mały właśnie wybór samochodów firmowych. Powoduje to, że yy, na rynku, na rynku jest mały wybór, mały wybór tych samochodów. Powoduje to, że yy, są duże koszty serwisu. W ogóle jest ciężko znaleźć jakiś serwis, tak, który podejmie się naprawy tego typu samochodów, ponieważ, ponieważ mechanicy są niewyszkoleni, również nie mają praktyki, jeśli chodzi o naprawę tego typu aut. Także to już są na pewno podwyższone koszty serwisu, podwyższone są większe z, na pewno części do tych samochodów, yy, są raz, że trudno dostępne, raz, że trudno dostępne, a dwa, na pewno drogie. Na pewno drogie, z racji tego, że wyprodukowano ich nie, no, w stosunku do innych marek w, w małych ilościach, co powoduje, że koszty wyprodukowania danej części są duże. Są duże, więc tutaj, więc tutaj koszty serwisu, koszty naprawy, yy, później co jeszcze? Yy, mojej, w mojej opinii te samochody owszem spełniają podstawowe yy, te, te warunki bezpieczeństwa, jednak tylko podstawowe, czyli tutaj jest, no miałem okazję jeździć tymi samochodami, małe bezpieczeństwo bierne, małe bezpieczeństwo czynne, takie tylko podstawy, tak, aby tylko spełniły tą, te warunki tej homologacji, dopuszczenia do ruchu i tyle, i nic więcej. A z racji tego, że robią to fir-, firmy yy, mało znane, niepopularne, yy, więc jakość tych samochodów yy, daje wiele do życzenia, tak? Tak mi się wydaje. I naprawdę ani nie ma przyjemności z jazdy tym samochodem i jest po prostu niebezpiecznie. Nie ma poduszek powietrznych. Yy, nawet nasz Fiat sto dwadzieścia sześć P na pewno czuje się w nim bezpieczniej niż w takim samochodzie tutaj gdzieś tam zrobionym w dwóch czy trzech tysiącach sztuk i, i ani teraz producenta nie ma, także to są naprawdę auta, mi się wydaje, yy, no mają tylko te podstawowe, spełniają tylko te podstawowe warunki bezpieczeństwa, dopuszczenia do ruchu. Także to są minusy. Yy, co jeszcze? Co jeszcze? Jeżeli taka osoba zdobędzie to prawo jazdy kategorii B jeden, jeżeli chce później zdawać na kategorię B, to i tak musi, bo ta liczba godzin na kategorię B jest trzydzieści, w wypadku, gdy ma kategorię B jeden, pomniejsza się ta liczba godzin o dziesięć, czyli i tak dwadzieścia godzin taka osoba musi jeździć samochodem, tak, żeby zdać prawo jazdy na kategorię B. Więc tutaj koszt zdobycia tego prawa jazdy na kategorię B zmniejsza się trochę, ale nieznacznie. Nieznacznie. Wręcz trzeba policzyć koszty na B jeden i później na B, więc tutaj nie, nie widzę y, jakiejś oszczędności. Wręcz odw-, odwrotnie, tak? Zamiast powiedzmy dwa tysiące nas kosztować te całkowite koszty uczy-, uzyskania prawa jazdy kategorii B, my wydamy trzy i pół tysiąca, czy nawet cztery tysiące, bo należy doliczyć koszty dojazdu, słuchajcie, koszty egzaminów, to się wszystko liczy podwójnie. Także tutaj Na pewno jest to minus. Jeżeli chodzi o ekonomię, to na pewno jest to minus. I później teraz tak, jeżeli taka osoba młoda ma ten samochód, znaczy ma samochód, ma te prawo jazdy kategorii B jeden, no i chcemy mu kupić ten samochód, no to naprawdę to autko szybko się znudzi. Później to autko trzeba sprzedać. Mamy mały wybór właśnie na rynku tych aut. Co jeszcze, co jeszcze? I te auta naprawdę są, moim zdaniem, no bezpieczeństwo te bierne i czynne jest na niskim poziomie. Tych poduszek nie ma. Także, także no ja odradzam. Ja odradzam. Yy, mi się wydaje, że lepiej poczekać, słuchajcie, te parę miesięcy, tak, i zapisać się później na prawo jazdy kategorii B. To chyba jest najlepsze, najlepsze tutaj yy, rozwiązanie, najlepsze rozwiązanie. Miałem okazję naprawdę jeździć tymi samochodami, taki czułem się troszeczkę taki zawali droga, że tak powiem, bo jeszcze skuterem jak jadę, to gdzieś się schowam, te samochody mnie tam wyprzedzą, a tutaj tym pojazdem, ty, który osiąga naprawdę małe prędkości, no, no nie jest to dobry pomysł i, i nie czułem się bezpiecznie. Wiedziałem, że jakakolwiek kolizja, nawet stłuczka drobna, to mnie tu nie ma co chronić. To bezpieczeństwo bierne jest na niskim poziomie z racji małej masy własnej tego pojazdu. Dobrze, mam nadzieję, że Was przekonałem do tego, że warto jednak troszeczkę poczekać i zrobić sobie te prawo jazdy na kategorię B, a B jeden. Zauważyłem w ogóle, że już zmniejszyły się te zapotrzebowanie na kategorię B jeden. Wcześniej jak państwo tam troszeczkę dofinansowywało, no to w tych szkołach nauki jazdy było dużo chętnych na tą kategorię. Teraz już to naprawdę mało jest chętnych, żeby ktoś chciał na kategorię B jeden zdać prawo jazdy. I to chyba z, z tych względów, o których ja tutaj Wam y, tutaj powiedziałem, nadmieniłem Wam o tym. Dobrze, dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na temat przepisów ruchu drogowego. Do widzenia.